Cześć, witajcie. Dzisiaj zapraszam Was na przepyszne sezonowe ciasto. Ciasto kruche ze śliwkami i z bezą. Przepyszne połączenie kwaskowych śliwek i słodkiej bezy. Najpierw przygotowujemy śliwki. Około 400 g śliwek należy umyć, osuszyć, następnie wypestkować i podzielić na takie mniejsze cząstki. Następnie do tych śliwek dodajemy jedną łyżeczkę skrobi ziemniaczanej i mieszamy w misce, żeby skrobia pokryła każdy kawałek śliwki. Odstawiamy i robimy kruche ciasto. Do ciasta dodajemy 180 g mąki, 40 g cukru pudru, który ja sobie przesiałam, bo miał grudki. Możecie oczywiście przesiać wszystkie składniki, wtedy już od razu lepiej się połączą. Dodajemy jedną łyżeczkę cukru z wanilią i tak około 1/4 łyżeczki proszku do pieczenia. Mieszamy i dodajemy 75 g zimnego masła pokrojonego na mniejsze kawałki. Następnie należy z tego wszystkiego stworzyć kruszonkę. Ja to zrobiłam za pomocą siekaczki w misce, ale można też na blacie albo na stolnicy za pomocą noża. Dodajemy 2 żółtka połączone ze szczyptą soli i następnie wyrabiamy sobie jednolite i gładkie ciasto. Najlepiej zrobić to na blacie albo na stolnicy. Jeżeli by się okazało, że ciasto jest zbyt suche, to można do niego dodać jedną łyżkę kwaśnej śmietany. I wyrabiamy sobie na gładkie, fajne ciasto. Ciasto jest miękkie, jednolite, gładziutkie. Możemy wylepić foremkę. Tortownica o średnicy 20 cm. Wylepiamy dno tortownicy ciastem i zostanie nam jeszcze na wylepienie brzegów. Brzegi wylepiamy do wysokości około 2-3 cm. Takie ciasto nakłuwamy sobie widelcem i wstawiamy do zamrażalnika, a w tym czasie rozgrzewamy piekarnik do 180 stopni i pieczemy ciasto przez 20 minut. Przygotowujemy następnie bezę, robimy ją z 2 jajek, dodajemy szczyptę soli i ubijamy te białka. Jak piana zacznie robić się sztywna, to możemy zacząć dodawać cukier puder. 100 g cukru pudru dodajemy stopniowo, a następnie miksujemy bezę przez kilka minut, żeby zrobiła się gładka i lśniąca.
Do takiej bezy dosypujemy jeszcze jedną łyżeczkę skrobi i mieszamy już na niskich obrotach miksera przez chwilę. Beza jest dobrze ubita, gładka, lśniąca. Taka powinna być. Na podpieczony wcześniej spód, który może być ciepły, wykładamy śliwki, tak żeby były skórką do dołu, a na śliwki wykładamy sobie dobrze ubitą bezę. Wyrównujemy, można zrobić wzorki, to już zależy od Waszego widzimisię. I na samą górę posypujemy bezę płatkami migdałowymi. Zdecydowanie polecam to zrobić, bo one potem tak bardzo fajnie chrupią po upieczeniu. Ciasto jest gotowe, pieczemy je w piekarniku, który jest nagrzany do 180 stopni. Wkładamy sobie bezę i następnie obniżamy od razu piekarnik do 140 stopni i pieczemy przez 60 minut. Następnie studzimy bezę przez godzinę w piekarniku, który jest zamknięty, a dopiero potem uchylamy piekarnik i już zostawiamy ciasto do całkowitego ostygnięcia. Po tym czasie ciasto jest piękne, beza z wierzchu chrupiąca, w środku piankowa, wspaniałe połączenie słodkiego i lekko kwaśnego smaku. Przepis oraz proporcje na różne blaszki znajdziecie jak zwykle na moim blogu. Ja Wam dziękuję i polecam serdecznie ten przepis. Do usłyszenia. Cześć!